Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dzień dobry, siemanko.
Mamy czwarteczek.
Witamy przy porannej kawusi.
Tak, przygotowanie do roboty.
Wyspałeś się, Ohara?
Starkapy siedzą. No jak chuj, przed dziesiątą odpadłem jak kawka. O piątej wstan- rano wstałem zajebany mułem. No ale mam nadzieję, że to zaraz minie. <laughs>
Ja się właśnie ładuję kawą.
A, też tu mam kawusie.
Tutaj mamy chłopaków.
A, pisz.
<laughs> Konrad, no i Łukasz, ten najgrzeczniejszy.
Znacie i ja. <laughs>
Dzień dobry, drodzy widzowie. Wracając z pracy, standardowo dniówkę zaliczyliśmy. Zatrzymałem się przy takiej przystani, żebyście sobie zobaczyli te zajebiste widoki, jak sobie Holendrzy pływają. Oni uwielbiają pływać statkami, jachtami. Jak wiecie, Holandia jest cała na wodzie. Także korzystają, nie? Zaraz się przejdziemy tam po tym porcie. Czy jak to nazwać? Taka przystań. Tam są mniejsze łódeczki, tutaj większe.
A tutaj dookoła możecie sobie liznąć holenderską architekturę. Holendrzy sobie siedzą, piją kawkę, pani kelnerka idzie obsłużyć klienta, a ja sobie tutaj nagrywam prosto po robocie. Tam sobie siedzi stara gwardia, standardowo. Fajnie tu jest, fajny klimacik, no. Zerknijcie sobie jeszcze raz. No, powiem wam, że takie widoki to ja lubię, nie? Pełno ludzi dzisiaj jest. Mamy czwartek, godzina jest szesnasta trzydzieści. Ja mam tutaj kawałek do domu, zatrzymałem się na chwilę tylko, żeby coś tutaj dograć. Dobra, myślę, że idziemy się przejść tam. Zobaczymy sobie tą holenderską architekturę. To znaczy architekturę to macie tutaj, ale tylko tak sobie liźniemy. I spadamy dalej. Miejscowość Vollenhove. Dobra, lecimy. To jest taka przystań, bo tutaj jak widzicie są jakieś ubikacje. Jakie jest centrum. O, tutaj jest taki pomościk. Tu jakaś chyba informacja jest. Jak oni się zatrzymują, mogą skorzystać, widzę, z ubikacji, z prysznica. Ale to tylko chyba dla tych podróżujących statkami. Halo? Uprzejmość przede wszystkim. Zobaczcie, rowerki sobie wożą. Zajebiście taki jachcik mieć. Patent sobie zrobić i sobie latasz, nie? Ciekawe, ile kosztuje taka łódź. Na pewno trochę kosztuje. Oni tutaj przystań taką mają, ja się tam wbiję, chyba nikt mi nic nie powie. I się przejdę, popatrzę sobie, a wy sobie obserwujcie, jak starsi Holendrzy, bo to głównie starsi ludzie z tego co widzę tutaj sobie pływają. Rowerkami jeżdżą, dzieci się bawią. Fajna miejscówka, no. Fajnie, wszystko jest spoko, tylko mówię, taki jachcik by mi się jeszcze przydał. I by było zarąbiście. Halo. O, tutaj jest zajebisty, nie? A tam jest tabliczka i chyba ja nie mogę wejść. Ale jak się wbiję, to mi coś powiedzą? A co im mogą zrobić, nie? Tylko idę zobaczyć sobie.
Goeiedag. Mag ik zo een rondje lopen en een paar foto's maken? Mag ik een rondje maken en foto's, een paar foto's maken? Dankjewel. Można, widzicie? Lepiej zapytać, nic nie kosztuje. Powiedziałem oczywiście, że nie będę nagrywał wideo, tylko że parę zdjęć porobię. Bo wiesz, inaczej reagują ludzie, jak mówię, że zrobię sobie zdjęcie, a inaczej jak że będę nagrywał. Bo nie każdy chce być na wideo, nie? Kurczę, zobaczcie, no to jest na sprzedaż. Macie numer telefonu. A szkoda, że nie ma ceny podanej. A tu już takie bardziej zajechane są. Tadeusz Podantyk mi podjeżdża. Ja wam powiem osobiście, że mi to by stykło, o. Takie coś by mi stykło, nie? Zabieram psa, kobietę, kratę browarów, oharę. No dobra, no. Jeszcze parę osób bym wziął, paru znajomych wezmę. I nigdzie nie trzeba na wakacje jeździć. Cumujesz sobie taką łódeczkę tutaj i sobie latasz, nie? Latasz, płyniesz, nie? U mnie latać to pojęcie względne, można mówić. Ja na lata mówię chodzić, wiecie. Wiecie, o co mi chodzi, dobra, bo się jak zwykle zakręciłem. Tutaj już żaglowiec jest taki zajebisty. Dobra, jeszcze pójdę tutaj. Fajnie, każdy ma rower, każdy ma rower, nie? A na większych to widziałem nawet samochody mają. O, te rowery są też zarypiaste, nie? Taki polski kiedyś składaczek był. Składasz go i masz. O, tutaj dziadek sobie siedzi. Goeiedag. O, tutaj to już jest konkret. Tam wszyscy sobie wypoczywają. Dobra, to chciałem wam pokazać i myślę, że będę się zmywał. Tutaj pan ma nawet baterię słoneczną, z tego co widzę. A nie, to antena. Antenę ma. A wygląda jaka bateria słoneczna. Kolejny składak. <laughs> Jeździłem kiedyś składakiem, jak byłem mały, to od dziadka dostałem. Dobra. Wybijamy, lecimy dalej. Jeszcze tam na parking tylko zerkniemy, bo widziałem fajne auto. I zobaczymy, co porabia pan Ohara. Drodzy widzowie, zobaczcie, jak zajebiście utrzymany Fordzik tutaj, Mustang w starym stylu. Powiem wam, że taką furą to taką furę bym wolał niż jakąś nową, nie? Zajebiście mi się podobają właśnie takie klasyki. Zobaczcie, Mustang.
Jakie ma fele wyjebane. Ciekawe, ile jest warty. Szkoda, że nie ma właściciela, bym na pewno go zapytał. Tu jeszcze zrobimy sobie zbliżenie na znaczek. I zobaczymy sobie z tyłu. To jest kabriolet w ogóle, nie? Elegancka furka. Dobra, zajrzymy do środka, ale słońce może odbijać, bo widzę, że jest zajebisty. Hmm, za bardzo tu nie zobaczymy, ale naprawdę ma taką niebiesko, czarnogranatową, ciemnogranatową skórkę. Ale powiem wam, że jest potężny. Już muszę sprawdzić na internecie, ile takie kosztują, ale podejrzewam, że kilkadziesiąt tysięcy euro może kosztować. dwadzieścia, trzydzieści? Jak myślicie? Piszcie w komentarzach. Jak wiecie, zobaczymy, czy będzie tutaj napisane, jaki ma silnik. Nie, nie widać niestety. O, jeszcze wam z tej strony pokażę. Świetna dzisiaj pogoda w ogóle jest. Super furka, no. Dobra, lecę dalej.
Yo! Jesteśmy już na ogródku, już po pracy, ogarnięci, w pełni energii, bo jest naprawdę piękna pogoda. W końcu można coś porobić. Oczywiście najpierw obowiązki, potem przyjemności. Trawka ogarnięta, tak jak to wczoraj widzieliście. No i co? Dzisiaj będę mył okna z moją na dworze. Ja będę lał karcherem. Ona tam popucuje, bo naprawdę nie było ostatniej pogody, a przydałoby się już. Tymczasem znajdujemy się z tyłu. Wczoraj Wam wspominałem o tej szopie. Naprawdę ruch tam mają niesamowity, ale wczoraj zaczepiła mnie sąsiadka i powiedziała, że w weekend prawdopodobnie coś nagramy. Ale nie o tym. Ja przede wszystkim Was tu do ogródka chciałem zaprowadzić. Takiego warzywniaczka małego. Oczywiście pietruszka, takie rzeczy normalnie tu są. To posadziliśmy pierwszy raz, to jest dynia. Po tych deszczach naprawdę gadzina się rozrosła. Leży już tu taka klucha. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy to w ogóle dojrzeje i, bo ja nie wiem tak naprawdę, bo jeszcze ani razu tego nie hodowaliśmy. No ale zobaczymy, no. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Warto spróbować. Idziemy dalej. Tu słoneczniki, no wiadomo, szczypiorki, nie szczypiorki. Tu mamy pomidorki cherry. Naprawdę bardzo dużo ich wysypało. Już ich dość sporo zebraliśmy, ale dalej narastają jak szalone. O, widzę z tyłu tam też są już eleganckie do zebrania. Bardzo dobre. Dużo przy tym nie trzeba robić, a zawsze na kanapkę się nada. Oprócz tego ogóreczki też tu mamy. Też już dużo ich zrywamy.
O, jest mały. Jest duży kolos. To kolosa od razu bierzemy. Ach. Zobaczcie, jaka gadzina. No elegancki. No, to już zaraz będzie wszamany. Oprócz tego, no, sałata, wiadomo. Wszystko pięknie, elegancko. A jeszcze nawiązując do tego, to wierzcie mi, największą atrakcją tego wszystkiego tu to jest to, że mieszkam naprzeciwko. No nic, ja lecę dalej, bo jeszcze robota mnie czeka, więc trzymajcie się. Yo!